Witam wszystkich serdecznie w nowym roku i witam w pierwszym filmie z serii, mam nadzieję trzech, mojego nowego, dość ambitnego projektu, czyli z budowy deski S U P, czyli Stand Up Paddle. Po polsku deski, na której się wiosłuje na stojąco. Jeśli ktoś nie jest zorientowany, o co chodzi, to wygląda to najczęściej tak. Ale tutaj na zdjęciu właśnie była deska pompowana, czyli najbardziej popularna, a ja postanowiłem taką deskę wykonać z drewna. Pomysł oczywiście nie jest ani mój, ani nowy. Za oceanem buduje się dużo takich desek. Nawet nasi y, sąsiedzi Czesi, którzy y, <laughs> nie mają dostępu do morza i nie mają bardzo dużo jezior, to budują takie deski z, z drewna. U nas ich nie widziałem, więc postanowiłem spróbować. Ten projekt wiązał się z bardzo długimi przygotowaniami, żeby w ogóle móc, móc zacząć go robić. Jednym z etapów było to, co widać za mną, czyli przekucie drzwi nowych do garażu, który jest za moim warsztatem, ponieważ ta deska ma mieć niecałe cztery metry długości, czyli tyle co troszeczkę mniej niż mój, mój warsztat, więc musiałbym, zajęłaby mi całe, całe pomieszczenie, nie miałbym tutaj jak się, jak się ruszać. Poza tym no, sprzęty by się nie pomieściły, więc wpadłem na pomysł, żeby to robić w garażu, ale żeby nie biegać dookoła, dookoła domu, do, do niego ze wszystkimi narzędziami, no to powstały te drzwi. Okazało się, że to jest sześćdziesięciopięciocentymetrowy mur z zatopionymi kamieniami, więc zobaczcie, jak to wyglądało na zdjęciach. Ale w końcu się udało i stanąłem przed kolejnym wyzwaniem, czyli zdobycie drewna. Takie deski, przynajmniej według literatury, najlepiej budować z trzech gatunków, z trzech, nie naraz z trzech, tylko jednym, z jednego z tych trzech gatunków. To jest między innymi cedr północnoamerykański, balsa, której zupełnie nigdzie nie, nie mogłem znaleźć, ani z, z, w ogóle nie, nie widziałem. I trzeci to jest paulownia. Paulownię jeszcze można w Polsce dostać, ale zdecydowałem się na cedr, bo e, najbardziej był chwalony ze względu na swoje właściwości. Jest bardzo lekki, nie ma w ogóle żywicy i praktycznie jest bezsęczny. E, można byłoby próbować robić z naszych rodzimych gatunków. Sosna nie bardzo, e, ale świerk już dużo lepiej by się nadawał. E, tyle, że świerk ma jednak dużo tych takich jeziorek żywicznych, trochę sęków też bywa, więc bardzo ciężko byłoby ten materiał wybrać taki, żeby na przykład w czasie obróbki nie, nie, nie wyszła żywica, która by nam tutaj bardzo, bardzo wszystko psuła.
Więc zdecydowałem się na cedr, napisałem do bardzo wielu różnych firm, firm w Polsce. Okazało się, że stosunkowo łatwo można dostać cedr, ale w ilościach kilka kubików, po prostu cały transport. Jeśli chodzi o mniejsze ilości, to najczęściej była to boazeria do saun albo krótsze deski, dwu, dwu i pół metrowe. A ja chciałem jednak tą deskę zrobić z całych kawałków, z, z jednolitych kawałków drewna, żeby nie łączyć nigdzie, nigdzie po, po, po drodze. Można tak robić, troszeczkę prawdopodobnie byłaby mniejsza wytrzymałość, ale dużo było więcej roboty, byłoby to trudniejsze, więc zdecydowałem się znaleźć czterometrowy cedr i taki znalazłem. Na szczęście nie tak bardzo daleko, i, i więc, więc nawet mi go tutaj firma, firma przywiozła. No i jak już wszystko miałem zorganizowane, co trwało dwa miesiące, czyli te drzwi, ten cedr, jeszcze taką lekką sklejkę bardzo potrzebowałem, to mogłem zacząć budować. Dzisiaj będzie widoczny pierwszy etap, czyli tak naprawdę przygotowania wszystkiego i wycinanie wewnętrznego szkieletu i wstępne, wstępne zmontowanie i sklejenie samego tego szkieletu. Myślę, że w drugiej części będzie pokrywanie pokładów, pokładu, dna i, i, i burt właśnie tym, tym drewnem cedrowym z wstawkami orzecha, a na końcu będzie żywica epoksydowa na to razem z, z włóknem szklanym plus wszystkie, wszystkie dodatki typu finbox do, do, do montażu miecza, uchwyt i różne inne wentylacje, które są, są potrzebne. O tym będę wszystko opowiadał. Będzie pewnie w trzecim filmie, jeśli, jeśli wszystko się uda. Albo się nie uda i będzie to jedna wielka katastrofa, co byłoby dość spektakularne po, po takim czasie przygotowań, ale projekt jest trudny, ja mm, nigdy czegoś takiego nie robiłem, więc trochę się porywam z motyką na słońce, ale myślę, że nic tak oglądalności nie, nie podbije jak wielka katastrofa, chociaż mam nadzieję, że, że się nie wydarzy. Yy, Nie przeciągam, zapraszam do oglądania i do zobaczenia w kolejnym filmie, pewnie za miesiąc albo dwa, bo jednak troszeczkę to trwa. Do zobaczenia.
Tak więc zaczynamy od planu wydrukowanego w skali jeden do jeden, czyli prawie czterometrowa kartka papieru, na której są wszystkie środkowe, środkowe żebra i tak zwany kręgosłup naszej, naszej deski, którą będziemy wycinać ze sklejki. Plan ten jest pobrany z internetu, stronę na pewno w, w opisie umieszczę. Delikatnie go powiększyłem do stu pięciu procent tak naprawdę, żeby mieć odrobinę deskę większą i większą wyporność, bo jestem dość, dość ciężki. Wycinanie jest dość żmudne, nie musi być bardzo dokładne, bo potem będę to naklejał na sklejkę i dopiero wycinał, ale tutaj część środkową czterometrową muszę podzielić dokładnie równo na pół żeby na sklejkę móc nakleić, która nie jest oczywiście taka długa, żeby można było to w jednym kawałku zrobić. Tutaj właśnie sobie na sucho sprawdzam, czy wszystko się, wszystko się pomieści, tak żeby wygodnie można było to, to wycinać. Tutaj układam to dość ciasno, potem jak już będę docelowo to robił, będzie więcej miejsca, bo na początku nie byłem pewny, czy wystarczy mi sklejki, czy, czy muszę jej trochę więcej, więcej zamówić. To są takie różne kawałki, które po prostu mi się zmieściły do samochodu i, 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 i przywiozłem, więc takie kupiłem. A tutaj widać dziurę, którą, o której mówiłem wcześniej, robiąc te drzwi. I dlatego pierwszy etap to wycinanie był w warsztacie jeszcze przed przemeblowaniem, a teraz już w garażu po wykonaniu tych drzwi przygotowuję stół, taki tymczasowy roboczy, na którym będę mógł całą tą deskę montować i tak samo przycinać na początku wszystkie deski, bo muszę mieć cztery metry równe, wypoziomowane, a w warsztacie niestety nie mam, nie mam na to miejsca. Płyty łączę po prostu używając kawałka odciętego z końca kleju do drewna, trochę ścisków. To nie musi być jakoś super zrobione, byle było proste i, i wytrzymałe. No i w taki sposób już powstał nam nasz stół. Niestety garaż jest krzywy, więc trzeba było to wszystko wypoziomować zarówno wzdłuż, jak i, jak i wszerz takimi klinami drewnianymi, które dodatkowo przykleiłem klejem na gorąco, żeby nam to wszystko się, się nie ruszało. Następnie złożyłem z trzech szyn do, do zagłębiarki jedną, jedną długą, żeby móc rozcinać długie, długie kawałki desek. Tyle trzeba, że bardzo dokładnie to, to, to zrobić liniowo, bo każda odchyłka na czterech metrach już robi się, robi się spora. Zdecydowałem się na zarówno na brzegowanie, tak jak teraz tutaj będziecie widzieli tego pięknego kawałka foszta z orzecha amerykańskiego, jak i potem na rozcinanie pojedynczych desek. Wszystko za pomocą zagłębiarki i, i właśnie tej szyny, dlatego że mm, samo brzegowanie wiadomo łatwiej zrobić i nawet wskazane robić zagłębiarką w takim wypadku, ale, ta, ale tutaj na przykład jak już tnę na, na listewki czy tam lamele odpowiedniej szerokości, to nadal robię to zagłębiarką, robiąc sobie przymiar z nastawnego kątownika, żeby były tej samej szerokości na całej długości, bo na pile, pilarce stołowej mojej małej niestety byłoby to dość niewygodne. Poza tym trzeba mieć cztery metry przed i za materiałem, żeby za, za pilarką, żeby móc takie długie przepchnąć, a tak to sobie po prostu jedziemy na miejscu. Tutaj widzicie z pomocą kolegi rozcinanie na, na cienkie lamele ośmiomilimetrowe wcześniej wspomnianego tego cedru północnoamerykańskiego.
Docelowa ich grubość to będzie sześć i pół milimetra, ale że, że to rozcinanie nie jest, nie jest idealne, czasami ten brzeszczot odrobinkę ucieknie, to wolałem mieć ten nadatek tych, tych, tego półtora milimetra, żeby spokojnie po przepuszczeniu kilkukrotnym przez grubościówkę i, i, i zrobieniu wielu y, trocin uzyskać równomierną y, grubość na, na, na całej długości. Tutaj widzicie, w jaki sposób to, to robię, czyli y, grubościówka stoi po przekątnej przez warsztat i do tego garażu przechodzi. Wcześniej było widać, jak przy otwartym garażu tego orzecha strugałem, ale dopiero potem wpadłem na pomysł, że mogę to robić zupełnie przy zamkniętych drzwiach i w środku, mimo że jest bo mróz, to średnio wygodnie było to robić na zewnątrz. Tylko no, naprawdę to długo trwa, bo tych desek, desek jest sporo. Półtora milimetra do zebrania na kilka przejazdów, bo, bo, bo jednak dużo ładniejsza jest powierzchnia, jak są mniejsze zbiory. Tutaj już te przestrugane deski sobie segreguję, które są ładniejsze, które brzydsze, które się nadają do, do, do pokrycia, a które nie. Raczej wszystkie są ładne, ale niektóre mają taki ładniejszy rysunek, więc będę je używał do, do, do pokładu górnego. I tak jak wcześniej, kątownikiem odmierzam sobie takie lamele, jakiej chcę szerokości, bądź to dwa i pół, pięć, sześć centymetrów, różnej będą szerokości, ale staram się je robić z desek tak jakby lustrzanych odbić, jak, jak rozkładana książka, żeby po obu stronach deski, po prawej, po lewej od środka mieć ten sam wzór, żeby to wyglądało troszkę bardziej yy, tak symetrycznie, ale nie jest to oczywiście obowiązek, no po prostu tak, tak wymyśliłem. Te deski chciałem na początku, mimo że dopiero potem będą potrzebne, bo później ten stół, który tutaj przygotowałem, będzie już razem ze stelażem i nie mógłbym tego robić. Na sklejkę, o której wcześniej mówiłem, będę teraz naklejał wycięte na samym początku szablony. Klejem, klejem w sprayu jest naj, najwygodniej. Trzeba tylko uważać, żeby to nie był zbyt wodny klej, bo ten papier z plotera, na którym się drukuje te takie bardzo duże wydruki, jest taki dość cienki i, i szybko by zaczął puchnąć i robić się, robiłyby się takie bąble od, od wody. Więc ten klej trzeba uważać, jaki kupo, się kupuje. Ja z kolei chyba kupiłem aż za mocny, bo potem miałem duży problem ze szlifowaniem tego i z ściąganiem tego papieru, o czym będę później mówił. Tutaj odległości od tych, od tych części tego szkieletu są całkiem spore, bo okazało się, że tej sklejki jest więcej niż, niż myślałem, więc nie muszę robić tego tak bardzo jedno przy drugim, co potem tutaj właśnie przy takim zgrubnym wycinaniu wyżynarką, żeby po prostu każdy ten element był osobny, ułatwiło.
Tutaj nic, absolutnie żadnej precyzji nie potrzeba. Wycinamy tylko poszczególne elementy, żeby potem móc je dalej wycinać na pilarce taśmowej, w której właśnie zmieniam brzeszczot. Jakoś bardzo satysfakcjonujące zawsze dla mnie jest to składanie tych brzeszczotów. Rozkładam nowy, ale teraz już z powrotem tnę na tym, który składałem, tylko dlatego, że zanim włączyłem kamerkę, to tam ten pierwszy pękł na, na, na zgrzewie, był źle zgrzany, ale mniejsza z tym. Tutaj wycinam te wszystkie kształty po liniach, a tak naprawdę odrobinkę poza linią. Dlatego, że ostateczny kształt będę dopiero nadawał na szlifierce. Tutaj staram się tak, żeby maluteńka ilość tak zwanego białego, czyli papieru widocznego po, po, po obok linii cięcia zostawała, żeby można było to szybko wyszlifować, ale żeby nie nacinać tej linii albo w jakimś takim minimalnym, minimalnym stopniu. Te dłuższe elementy nawet też bez problemu, jak widać, jak widać się udało. Jest osiemnaście tych części poprzecznych tego szkieletu, kręgosłup środkowy i, i zewnętrzne burty. No i tutaj widać na tej szlifierce taśmowej oscylacyjnej, jak dochodzę dokładnie do, do linii, czyli zbieram tą ostatnią ilość materiału. Tyle, że ta szlifierka nie, nie dochodzi tutaj do wszystkich takich tych, tych zagłębień i, i malutkich rogów. Na przykład zwróćcie uwagę, że są takie nóżki na każdym z tych, z tych, tych poprzeczek, każdej z poprzeczek. Na tych nóżkach na początku stelaż stoi. O, teraz przy nich tutaj na innej szlifierce wykańczam. Potem te nóżki się odcina, ale na początku są bardzo ważne, bo ich długość jest dostosowana do tego, żeby krzywizna deski była, była zachowana. O, i tutaj w tych rogach taka mała szlifierka taśmowa, zwykła, jest bardzo przydatna, bo można dojść do, do miejsc, do których tamta nie doszła. Żeby wyciąć ten taki środkowy slot na właśnie ten mm, kręgosłup tego, tego stelaża, używam wyżynarki zamontowanej w stole, bo moja piła taśmowa, pożyczona zresztą od firmy Felder, bardzo, której bardzo za to dziękuję, nie jest to moja pilarka, ale nie ma takiej pojemności bocznej, żeby, żeby można było to wyciąć, ale wyżynarką plus dudko poszło to, poszło to szybko i sprawnie. Teraz znaczę otwory, miejsca na, na, na wycięcie takich dużych otworów, które są tylko po to, żeby trochę zmniejszyć ciężar tego, tego stelaża wewnętrznego, a nie bardzo obniżyć jego, jego trwałość. No, trwało to długo to wycinanie, bo, bo tych otworów jest naprawdę sporo, szczególnie że ta sklejka jest wyjątkowo wredna do wiercenia, jest bardzo twarda na zewnątrz, miększa w środku, więc troszkę łapało materiał. Jeden kawałek, jedno przęsło, że tak powiem, uszkodziłem, co będzie, będzie widać tutaj, bo mi złapało materiał, ale jakoś się udało to wywiercić. I w burtach zewnętrznych wycinam teraz takie kieszonki.
na wypustki żeber, które będą w to wchodziły. To się może teraz wydawać takie dość skomplikowane, ale przy składaniu zobaczycie, że to, że to wszystko do siebie bardzo ładnie pasuje jak klocki i wszystko nabierze, nabierze sensu. Tutaj to wystarczyło dłutkiem, to jest sześciomilimetrowa sklejka, więc, więc to bardzo, bardzo ładnie szło według, według schematu. I potem wziąłem się za szlifowanie, czyli zeszlifowywanie tego papieru. Część zdrapałem po prostu szpachelką, co było niezmiernie wkurzające i, i długotrwałe. Tutaj tylko to chwilę trwa na filmie, ale uwierzcie mi, że to była masakryczna robota, także nie polecam. Może klejem do papieru byłoby lepiej zwykłym to przykleić, bo to wszystko łatwiej, łatwiej odeszło. Yy, pilniczkiem szlifowanie takich różnych szczegółów, zakamarków, które tam, tam, tam szlifierka, szlifierka nie dochodzi, żeby nie było żadnych zadziorów i, i przy klejeniu nic nie, nie przeszkadzało. No i ostatni szlif już takim wyższą gradacją, żeby wszystko było ładne i gładkie. Tego co prawda nie widać, ale, ale lepiej, żeby to było ładnie, ładnie przygotowane. Teraz y, muszę przygotować y, te moje części najdłuższe, żeby z powrotem je połączyć, no bo były, były, był y, rozcięty szablon, żeby w ogóle zmieścić to na sklejce i teraz trzeba to z powrotem połączyć po prostu klejem do drewna i, i kawałkiem odpadkowym sklejki. Burty boczne łączymy i, i środkową część, boczne tylko z jednej strony, żeby nie przeszkadzało od zewnątrz, bo tam będzie się dopiero do tego doklejało poszycie, a tą część środkową, czyli tak zwany kręgosłup, można z dwóch stron chwycić takimi płytkami i wściski. I po prostu mamy połączone. Trzeba tylko sprawdzić, o tak jak tutaj, żeby te nóżki były w jednej, w jednej linii. Teraz przygotowuję stół do, do montażu właśnie tego, tego szkieletu, czyli jeden brzeg sobie wyrównuję, referencyjną krawędź robię i do niej będę wszystkie pomiary y, odnosił. Trochę się, się nakurzyło, bo to jest zwykła, zwykła wirówka. I teraz y, mniej więcej na środku, to nie musi być idealnie środek, ważne, żeby było, linia była idealnie y, równoległa do tej naszej krawędzi referencyjnej. Rysuję sobie linię środkową, którą będę używał za chwilkę do ułożenia dokładnego o, środ- kręgosłupa tak zwanego, żeby był w linii i miejsca, w które będą wchodzić poprzeczne części, czyli żebra, trasuję na, na stole bezpośrednio, w którym miejscu one będą, bo najpierw się je ustawia, a dopiero potem wpina się tą część długą. I każdą tą zaznaczoną linię teraz już przerysowywuję na całą szerokość stołu, żeby była, żeby była widoczna.
I to będą miejsca, w których będę ustawiał potem właśnie te części, części poprzeczne. Przez środek trzy przejazdy na siedem milimetrów głębokości i sześć milimetrów, żeby było szerokości rowek, który mi posłuży do pozycjonowania właśnie tej części środkowej i tutaj sprawdzam, że ta sklejka, z której jest zrobione, wchodzi. I wpadłem na pomysł, żeby też te części poprzeczne, które będę ustawiał, które według tam jakichś porad internetowych różnych po prostu trzeba przykleić do, do stołu klejem na gorąco, ale bałem się, że to mi się będzie wszystko przesuwało przód, tył, bo klej, na, klej też puszcza, zatem trwałoby to dużo dłużej. Wolałem troszkę czasu poświęcić i w każdym, na każdej tej yy, szerokości tego, yy, tych części poprzecznych po prostu zrobiłem nacięcie w stole na te nóżki, które będą mi to wszystko poziomowały. Dzięki temu nie będzie się stelaż przesuwał, te części stelaża przód, tył podczas montażu i nigdzie nie stracę kątów. Tutaj widać tą jedną poprzeczkę, którą, która mi pękła na, przy, przy wierceniu, ale skleiłem kawałkami sklejki i jest w porządku. Tutaj widać, jak dzięki tym rowkom bardzo łatwo idzie ustalanie całego, całego szkieletu, bo przód, tył mi się one zupełnie nie mogą przesunąć, bo rowek trzyma dokładnie tak, że one nawet stoją, jak widać. Tylko linię środkową pokrywam z tą linią naciętą w stole i wtedy tak jakby wstaje na nóżkach. O, tak jak tutaj widać, to w jednym miejscu odrobinkę było za szerokie to nacięcie, więc coś tam dołożyłem pół milimetrowego, ale każdy, każda z tych poprzeczek pięknie się ustawia w odległości do siebie odpowiedniej i równoległej. Żeby sprawdzić, czy ten rowek środkowy, w który będzie wchodził, wchodziła ta długa część, jest idealnie, idealnie prosty, żeby potem sklejka jest na tyle elastyczna, że po prostu można było to powyginać i tak by weszło, ale żeby weszło na, na równo, to, to sprawdziłem to laserem i teraz jak już mam to, to sprawdzone, to według, jak powiem, poleceń, ustaleń i, i instrukcji znalezionych w internecie doklejam te, te, te nóżki, ale już do tych rowków, więc ruchu przód, tył i tak bym nie miał, to, to, to ten klej tylko troszkę mi to stabilizuje i ustawia kąt prosty między stołem a, a właśnie tymi, tymi żebrami. Po prostu przy, przykładam kątownik, doklejam, chwilkę czekam, ten klej szybko wiąże. Teraz przed doklejeniem tej części środkowej spryskałem odrobiną, odrobiną wody tę te, tą sklejkę, bo klej poliuretanowy, którego, którego używam, szybciej łapie i lekko pęcznieje, szczególnie w większej wilgotności. A te nacięcia są minimalnie szersze niż ta sklejka, więc żeby te mm, Przestrzenie pomiędzy tymi, tą częścią poprzeczną a wzdłużną wypełnić, żeby nie było żadnych szczelin, no to taka lekkie zwilżenie powoduje, że ten klej bardziej spęcznieje i te, te szczeliny wypełni. Tutaj to już jest bardzo przyjemny etap, bo yy, wklejamy ten, ten, tą naszą część środkową. Kręgosłup to wchodzi ładnie jak, jak klocki, tylko trzeba być dość uważnym, bo to jest yy, przy takiej długości jest dość yy, no, narażony na, na jakieś pęknięcie, jeśli byśmy tylko z jednej strony chwycili, ale po dociśnięciu wszystkiego pięknie liniowo się, się ustala. Bardzo to jest, jak powiem, satysfakcjonujące, bo pierwszy raz widzimy, jakiego to, jakie to jest duże i jaki, jaki kształt będzie miało. Lekko dociskamy. Sprawdzam tylko, czy nigdzie mi kąt prosty nie uciekł, czy, czy, czy wszystko na pewno było dobrze, dobrze ustalone. I zakładam po jednym ścisku na każde miejsce łączenia, każde skrzyżowanie, żeby docisnąć do siebie właśnie te, te elementy. No i na koniec zostaje nam przyklejenie tych naszych burt, tych właśnie, w, które, w których wycinałem te, te prostokątne, prostokątne otwory, które wchodzą i pasują idealnie w te wypustki na, na każdym, każdym z żeber. Klej nakładam na, na każde, każdą tą wypustkę, każde żebro po kolei i potem już jak klocki to elegancko do siebie pasuje. Trzeba oczywiście tylko użyć kolejnego miliona ścisków. Można to zastąpić jakimiś gumkami, sznurkami, różne widziałem patenty, żeby po prostu każdy ten element był, był w miarę dociśnięty. Klej poliuretanowy ma to do siebie, że nie potrzebuje aż tak idealnej, równej siły jak, jak typowe kleje poli-, winylowe do, do drewna, ale jednak no, no, musi to kształt mieć swój i, i musi wszystko pasować, więc te ściski tutaj, tutaj się przydają. Teraz jeszcze druga strona. Ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że, że się podobało. Może ktoś z tego skorzysta, może ktoś mi coś podpowie, bo jak tak jak mówiłem, jest to dla mnie też coś nowego i też się cały czas uczę. A do, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!